Yeah, so over here. Widziałem go. Wlazł pod drzewo. Tam jest. Oh, shit. Oh. Oh. I was when I said, Żartowałem, kiedy mówiłem o obiedzie. To będzie nasza kolacja. Okay, good. I'm excited, you know. Jestem zadowolony. Teraz obedrzemy go ze skóry, wypatroszymy. I zrobimy ratatuj, jak w tym filmie kiepski żart. Trzeba włożyć tu palce, wnętrzności proteiny na kolację. O, wow, obdarłeś go ze skóry. Złazi jak płaszcz. Pochodzę z Luizjany. Tam gotujemy wszystko, co się rusza. Ale gulasz ze szczura? Mam wątpliwości. Otrzymaj. Dobra. Szybko poszło. Wrzuć go tutaj. Trochę śniegu. Szczur z lodem. Czas rozpalić ognisko. Tu mam kulę. Wystarczy przełamać. Patrz. To proch. Wysypiemy go. I gotowe. Powinien się zająć. Trzymam tę część i krzeszę iskry. Spróbuj. Udało się. Dobra. Pali się, mamy ogień. Czas przygotować gulasz. Nieźle nam poszło. Dobra robota.